Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack. Słuchajcie, to jest drugi odcinek oczywiście z Ghost Recon Online, a raczej Ghost Recon, zaraz, jak to się kurczę nazywa? Ghost Recon Phantoms, o właśnie. Posłuchałem waszych rad, mianowicie pisaliście tam, że jeżeli którakolwiek moja postać przekroczy 8. poziom, to zostanę wywalany już nie z nowicjuszami, tylko z wymiataczami. Dlatego prawdopodobnie jest to na razie ostatnia moja bitwa Reconem, tą, którą zrobię teraz. Mam nadzieję, że mi nie wskoczy ten 8. poziom. I tak sobie wymyśliłem, że pogram szturmowcem aż do 7. poziomu, później supportem aż do 7. poziomu i dopiero jak już będę wiedział mniej więcej co i jak, to wtedy przeskoczę. Zaraz zobaczymy. Dobra. Słuchajcie, jak chcecie grać ze mną czy coś, to piszcie. Ostatnio się dziwne rzeczy działy. Wypisaliście mi, hallack, czy chcesz zagrać, hallack, czy chcesz do Plutonu. Ja odpisywałem, że tak chcę, a wy znowu to samo pisaliście, czy że mam odpisać, czy chcę do Plutonu i tak dalej. Tak jakby nie było widać tego, co ja piszę. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, bez owijania w bawełnę. Robię chyba tak. Okej. I teraz bardzo ważna rzecz. Otóż zauważyliście, że w pierwszej grze ja... Sorry za to trzeszczenie mojego fotela. Zwróciliście mi uwagę, że ja gonię za fragami. Rzeczywiście tak było. Natomiast no, podstawową rzeczą jest przejmowanie tych punktów. I teraz właśnie zamierzam przejmować punkty. Mam nadzieję tylko, że nie będzie mapa jakaś w metrze, ponieważ dopiero raz na niej grałem i to wyglądało dosyć kiepsko. Wyszukiwanie graczy. Słuchajcie, powiem wam tak. Gra jest za darmo, to raz. Nie zamierzam tu nic kupować. Mimo tego, że jakbym wydał pieniądze, to tam jeszcze jakieś lepsze bronie bym miał i coś, ale nie zamierzam tego robić. Uważam, że troszeczkę frajdy daje jednak, także warto zagrać. Oczywiście, no wiadomo, jak się przegrywa, to wtedy nie daje aż takiej frajdy, ale tam zawsze kogoś uda się ukatrupić. Wiadomo. No ładuj się, ładuj się. Już 2 minuty 30, szukanie wolnego miejsca w bieżących meczach. Właśnie zawsze do takiego czegoś, kurde, mnie dodaje. Że nie mogę od początku, tylko kurczę już jak gra trwa. Może skoro tyle szuka, to ja wam pokażę, jakie mam uzbrojenie. Mianowicie kupiłem sobie to. To chyba będzie szukało, a ja sobie mogę to...
O, jak to się robi? Ulepsz. Kupiłem sobie ten pistolecik. Zostało mi po zakupach 7400 punktów tych doświadczenia, bo za to się kupuje. Założyłem tutaj chyba tak, lufę średnią. Dało to 5% do obrażeń i czas przygotowania plus 0,05, to tam nieistotne jest. O! Już jest. Dobra, czyli to jest moja ostatnia bitwa Reconem. Później będę grał szturmowcem oraz supportem. Zobaczymy. 32, no pół minuty jeszcze można poczekać. Widzę, że sporo Polaków gra, kurczę, w to, bo nie wiem, tutaj jest jakiś taki czat i kurde, przeważnie po polsku tu widzę. Czy to może akurat publiczne PL 13, nie wiem co to znaczy, czy to 13 tych pokoików jest, czy co? Nie mam pojęcia. No dobra, 7 sekund. Zobaczymy jaka mapeczka. A, już widzę jaka mapeczka. No i fajnie. No i fajnie. Jedziemy z tym koksem. Snajperzy pewnie zobaczymy z której strony. Okej. Lecimy. No chodź chłopak, chodź, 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 chodźcie. Kurde, na początku zawsze jest kilka takich przeskoków. Kurde, w nocy, nie było w nocy. Dobra, przeskoczymy tu. Tak jest. Taki celowniczek sobie kupiłem. Są już? Aha. A, zabił mnie, ale zostało mu 45 życia zaledwie. Okej, niech sobie tam siedzi. Ja tam pójdę po niego, cwaniaczka, zaraz. No widzę, że my przejmujemy. Niepotrzebnie właściwie. Okej. Może troszeczkę przyciszę, bo wy może normalnie słyszycie, ale mnie zagłusza. Dajesz, dajesz, dziadziulek! Kurde, nie tu. Co to, koniec bitwy, czy co? Uwaga. A czy jest tu gościu? Kurde, no co jest? Co to się stało? Utrzymaj, przechwyć punkt. Wyzerowało się wszystko, bitwa od nowa. Dobra, teraz już nie będę taki głupi, lecę od razu tutaj. Ilu ze mną? Niewielu. <laughs> Są goście? Nie ma.
Securing Alpha.
Okej.
Losing Alpha.
Okej, losing alpha. To jest mój. O ty. Nie, nie, tak to sobie mogę strzelać. Wychylisz mordkę? <laughs> Jeszcze wychylisz? Uuu, niedobrze. Dobra, regeneracja, panowie, regeneracja.
Losing Alpha.
Kurde, mam nadzieję, że ktoś mi tu na głowę nie skoczy. Aha. A? I co?
Alpha lost.
No. Wystaw mordę. <laughs> Jest! W końcu, kurde, hedzik wszedł. Dobra. O, niedobrze. Coś tu słyszałem. W dupie.
Securing Alpha.
Przeważnie gościu był, nie ma nikogo. Okej. Może tam coś. Przejmujemy. Elegancja, Francja. Czy tam się ktoś pojawi? Nie. <laughs> Wszyscy chłopaki. Dobra. Tu lubią czasami, kurde, zacząć strzelać, ale ja już poczekam.
Alpha secured.
Okej. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. Czy oni tu chcą? Nie, no nie lubię tak siedzieć w jednym miejscu, naprawdę. O kurczę, tu tego wejścia nie było. Ale ich tutaj teraz przetrzebię. <laughs> Elegancja, Francja. A, ja wam tu dam. Uwaga. Jest tu gościu na 100%. Mogę tu wejść jakoś? Kurde, nie mogę. Mógł tu wejść.
No. O ty! No ładnie pieprznął. Ile ja mam amunicji? Niedużo. Dobra, muszę się trochę... Tu jest gościu. Widzę go. I to nie jeden. Jest. O! O, niestety siadłem. 975 punktów. No punkt nasz jest, czyli można sobie, słuchajcie, pofolgować, jak to mówiła moja babcia. Trochę ich potłuc. Dopóty, dopóki nie zbliżą się do naszego punktu, to... Dobra, jedziemy. Ale mapka została zmieniona, bo jakiś update się czytywał i tam schodów nie było.
Losing Alpha.
O, i właśnie teraz już... Co to było? Jak jest losing, no to wtedy trzeba atakować. Siły. Mordę jeża, czy nikt tutaj? Mhm. Zeskanował mnie. Ach, kurczę. Przesadziłem. No chłopaki polecieli do nich na tyły, a oni przejęli, no. Nie, nie, trzeba tutaj... Kurczę... Chcemy to wygrać, oni ciągle mają to w posiadaniu. Zobaczymy, czy tu się coś zmieniło. Zaraz polecę tutaj. Tłuką nas, no zobaczcie. Zaraz będzie przegrana bitwa. Zaraz zobaczymy. Przełaź to. Już mnie coś zespotowało. Kurde. Chłopaki, no co się tak czaicie? Przecież sekunda do końca. Ja pieprzę. Nie no, słabizna, słabizna. Kurde się czają. Sekundy lecą, a się czają, no. Nie wiem, czy tu na statystyki też się gra? Dobra.
Od razu trzeba tam wejść. Znając życie, będą pierwsi. A to przecież ma być tak, że ostatni mają być pierwszy.
Losing Alpha.
No właśnie. Hedzik.
Losing Alpha.
O, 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 o! Co to we mnie rąbnęło tak? Brzydko to było. Stoją tam? Stoją ciągle w tym samym miejscu. O kurde! To było coś. Trzeba ich może odciąć od tych posiłków. Tak, tak, tak. Tylko ja nie pamiętam, ja tutaj...
Alpha lost.
Alpha Lost, czyli dupa. Nie pamiętam, jak to się szło, kurde, żeby do nich na tyły przejść. Po prostu tam ich trochę potrzebić, to w końcu siądą ci i nasi przejmą. Nie ma innego wyjścia. Znowu dwóch siadło. Już ja mam 200 punktów, że jakaś masakra jest. Jak to się robiło? Nie wiem, czy tu? Coś się tam gdzieś przechodziło?
Securing Alpha.
Aha. Już leżenie ci chyba nie odpowiada, gościu tam, co? Z prawej czy z lewej wyskoczy?
Securing Alpha.
Ja pieprzę, co to było? Chyba goście mają obcykane, gdzie głowa będzie, tak jak w Counter Strike'u.
Securing Alpha.
Tam 950, u nas 400, no kurde. A, już snajperzy.
Losing Alpha.
Trzeba przejąć ten punkt i ich zmusić, żeby kurde się narażali i wchodzili. Jak ja to wtedy... O, tu byłem gdzieś. Ale tu wszyscy moi są. O ja. Dobra, pójdę tędy.
Securing Alpha.
Przecież ja mam maskowanie. Kurde no. Och, ale to było lamerskie, <laughs> ja pierdzielę. Przecież ja miałem maskowanie cały czas. Co ja... O czym ja myślę? Nie użyłem ani razu w wszystkich bitwach. <laughs> Nie wierzę. Przegrana, sromotna. Dobra, pojedziemy jeszcze raz. Zobaczymy, czy będzie, kurde, w ogóle. Czasami jak jest kolejny, że tak powiem, mecz, to strasznie przycina, no po prostu masakrycznie przycina. Co ja w ogóle zrobiłem tu? Nie no, nas po prostu roztrąbili. Totalnie. Roznieśli nas. Dobra, zobaczymy, co tu będzie. Wczytywanie i zobaczymy teraz, kurde, czy będzie normalnie, czy lagi zwiech. Uwaga. Jest dobrze. No. To fuks. No właśnie, przecież ja mam to. Jak najszybciej to przejąć.
Losing Charlie.
Niepotrzebnie to zrobiłem.
Securing Charlie.
Tam był gościu? Trochę ich spróbuję zaskoczyć.
Okej, teraz zmienię, chociaż może i z tym powinienem... Nie, nie ma co tu dalej iść. Zobaczę tutaj, co się dzieje. O, tu są goście. Tamten sobie poradzi, mam nadzieję. Uwaga.
Secure.
Co to było? Mój zabił mnie. <laughs> O Jezus. Dobra, nie jest źle, mam 500 punktów, sporo fragulców weszło.
Losing Charlie.
No pewnie, że tracimy, kurde, jak się swoich zabija.
Warning. Heavy casualties sustained.
To co ja zrobiłem teraz? Kurde, tu szybko trzeba to. Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? To było... Od razu trzeba się pakować, a nie się... Widzą, że gościu przeładowuje czy coś. Jak tam? Jest do... Co to? Dobra, pomińmy to milczeniem. Po to mam, kurde, maskowanie, żeby go używać. Ja zaraz tam z tego snajpera... Gdzie on jest? O, masz. Nażryj się.
Securing Charlie.
Ach, kurde, z lewej. Wiedziałem, z okna na 100%. A nie, to ten. Dobra, nie idzie źle. Ważne, żeby ten punkt Charlie był. Czasami się zapominam i kurde... Mało maskowania mam. Ciekawe, czy znowu dziadowski ten.
Securing Charlie. Losing Charlie.
Losing Charlie.
Ja ci będę z okienka wyglądał jak panienka z okienka.
Securing Charlie.
No. Co to było? Jak ten mnie zabił? Nie kumam tego. No jak on mnie mógł zabić z tego okna? Dobra, zaczyna się, widzę. Taniec pingwina na szkle.
Losing Charlie.
Kurde, tam snajper jeszcze. Kurde, tak, że nas przycisnęli. Dobrze.
Securing Charlie.
Okej. Kurde! No trudno.
Losing Charlie.
Nie wiem, od czego zależą te kurcze tutaj. O, już się wpieprzył. I drugi. Kurde, to nasz. Co ja zrobiłem?
Losing Charlie.
Jest już. A, za 45 nie dostał. Aha, już następny.
Losing Charlie.
Kurde, co ja zrobiłem?
Securing Charlie.
Kurde, za dużo ich tutaj było. <laughs> No nie wiem, nie wiem. Charlie jest wspólny, także...
Overtime.
O, tam, okej. Ja spróbuję tutaj wejść jednak.
Securing Charlie.
Co jest?
Losing Charlie.
No kurde, no ludzie! No co to było? Ja pieprzę. Oż w mordę. No, myślałem, że może gościu by chciał przeładować.
Warning. Heavy casualties sustained.
Mhm.
Losing Charlie.
Tu gdzieś był ten gościu. Już tam menda jest, no kurde. A? No, osłaniam cię, idź.
No idź, człowieku. Dobra, dobre i to, że medal dla najcenniejszego gracza. O, słuchajcie. Następny odcinek chciałbym zrobić w jakimś teamie. Także jak tam będziecie w grze, przypominam wam, Hallack, mój nick. Spokojnie możecie zapraszać. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nie wskoczył mi poziom. Nie wskoczył, no i dobrze. Żegnam się z wami, moi drodzy. Do usłyszenia.